No nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, to już się wydarzyło i to jakby, nie wiem, zanurzanie się we łzach, że jestem piąty, byłoby błędem, bo naprawdę jestem już na tyle doświadczonym i dorosłym człowiekiem, że wolę skupić się na tym, co jest przede mną, niż rozmyślać o tym, co zostawiłem za plecami, bo <clears throat> mówię, w tym finale olimpijskim każdy z ósemki, która rzucała w ścisłym finale, był w stanie rzucić na medal, natomiast no, rozstrzygnięcie było takie. No, walczyłem, poprawiałem się, starałem się rzucić jak najdalej, no zabrakło, no była jakaś ściana, jakiś mur tego dnia, którego po prostu nie udało się przebić i skończyłem na miejscu piątym. Jest to sport techniczny i w momencie, kiedy wszystko robimy za szybko, no to gdzieś ta technika ucieka. No, mi się nie udało ani razu wyrzucić młotu. Młot wypadał z moich rąk, po prostu był za daleko, nie byłem w stanie go na tyle złapać nogami, żeby go później wyrzucić rękoma. No, ciężko jest to rozrysować osobie, która nie ma pojęcia, na czym rzut młotem polega, więc nie będę tego tłumaczył, natomiast tak, byłem za dobrze przygotowany do poziomu technicznego. Nie wyobrażam sobie, że mógłbym kiedykolwiek trenować po to, żeby nie wygrywać. No, wygrywanie jest rzeczą naturalną i chęć wygrywania również, więc no ja z takim nastawieniem jadę na każde zawody, na każde mistrzostwa. A za 13,5 miesiąca mamy Tokio. Jestem szczęśliwym posiadaczem minimum na tą imprezę, więc mogę już śmiało powiedzieć, że przygotowuję się do tej imprezy. Na pewno na niej wystąpię. No będziemy robić wszystko, żeby nie skończyło się tak jak tutaj, czy przed rokiem jak w Budapeszcie, tak? Więc no takie jest życie, sport taki jest, nie zawsze wszystko się układa i naprawdę <clears throat> wydaje mi się, że już zrobiłem dosyć dużo dla polskiego sportu i polskich kibiców. Teraz czas zrobić coś dla siebie.